Cześć kochani, moim kolejnym gościem, który będzie wzmagał się ze ściągnięciem hybrydy najpierw, a później z nałożeniem hybrydy samodzielnie, będzie Natalia Sisik, wspaniała tiktokerka, zawsze z uśmiechem i fantastyczna dziewczyna. Cześć!
Cześć, bardzo mi miło tu z Wami być, e, szczególnie dlatego, że właśnie moja hybryda jest już w bardzo opłakanym stanie i właśnie Kabos ratuje moje paznokietki, także bardzo dziękuję, jestem wdzięczna. <laughs>
Super, zatem zaczynamy. Najpierw opiłujemy sobie delikatnie nawierzchnię hybrydy, czyli tą wierzchniową warstwę, tak zwany top, pilniczkiem. Tak jest, każdy paznokieć z osobna.
Tak, już mam przygotowany tutaj i zacznę.
Zanim zawiniemy to w folię. Zaczynamy. Powiedz, jak ci idzie?
No super, <laughs> bardzo dobrze. To tylko tak strasznie wygląda, a tak naprawdę, naprawdę można to zrobić samemu w domu.
Poradzimy sobie. No dobrze. Mamy już pewnie efekt końcowy, opiłowane płytki.
Mogę Wam pokazać. <laughs> Tak wyglądają moje paznokietki.
Super.
<laughs>
Super. I teraz kolejnym krokiem będzie nałożenie Magic Oil. Ym, tutaj delikatnie na skórki, po to, że zanim zawiniemy to w folię i aceton, żeby te skórki jednak były nawilżone i nie bardzo dotknięte przez ten produkt. W związku z tym nakładamy oliwkę na skórki. Może zróbmy najpierw jedną dłoń, a później drugą.
Dobrze.
Taką delikatnie kropelkę na każdą ze skóreczki.
Dobrze.
Tak jest, właśnie tak. I teraz kolejnym krokiem będzie przygotowanie folii bezpyłowych, e, tak, bezpo-, bezpyłowych wacików i acetonu.
Mhm, mam już.
Aceton oczywiście polecam dla osób bez uczulenia, e, ponieważ Infini możemy ściągać e, tylko acetonem, natomiast serię GELIKE e, nieacetonowym zmywaczem do paznokci. W związku z tym my używamy acetonu, bo ty nie miałaś żadnych uczuleń. Bierzemy folię, kawałeczek folii, moczymy, tak, już mamy, moczymy wacik w acetonie,
Tak. Tak.
tak jest,
On musi być cały mokry, czy tak tylko trochę?
tak, tak dosyć mokry, tak dosyć mokry, zwijamy go delikatnie na pół, super, tak żeby tam nie nakapał nam wszędzie oczywiście.
Mhm. Na pół.
Zwijamy go na pół i kładziemy dokładnie tak, delikatnie wokół, wokół płytki paznokcia. Dokładnie tak. I zawijamy w folię. O tak. I zawijamy w folię. To będzie nie lada wyzwanie, ha?
O, samemu powiem wam, nie jest.
Szybko sobie poradziłaś.
Jest! Sukces.
Jej! I tak każdy jeden paznokieć.
Dziewięć.
Nie mamy frezarki, więc musimy sobie jakoś poradzić.
Dokładnie. Jak ja sobie poradzę, kochane, to wszystkie sobie poradzicie, naprawdę.
No jasne. Zobaczymy, jak pójdzie z drugą ręką.
No, o, to wyzwanie.
No. Jak ci idzie?
E, no dobrze, dobrze, już jedna rączka cała jest.
Nie śmiem zapytać.
<laughs>
Tak, zatem tak Natalia radzi sobie z y, zawijaniem y, prawej ręki lewą. No jest to nie lada wyzwanie, ale daje radę, powiem szczerze, daje radę, świetnie idzie. Odczekałeś prawie dziesięć minut y, i teraz Natalia spróbuje ściągnąć sobie, y, może zaczniemy od kciuka.
Dobra.
I mamy tutaj takie fantastyczne patyczki, ja też mam, ty też je masz. Weźmiemy sobie jeden.
Słuchajcie, faktycznie zszedł cały.
Super, no właśnie. Czyli troszeczkę się pomarszczył. Teraz każdy paznokieć delikatnie, patyczkiem będziemy ściągać tą hybrydę, która, która tam pozostała.
Dobra.
Może sobie połóż na stoliku i tak będzie Ci łatwiej w tę stronę, w tę stronę to, mm, to delikatnie ściągnąć.
Słuchajcie, schodzi bardzo ładnie.
Super.
Czy tam takie małe niedoróbki, ale prawie, prawie.
To już później, później polerką świetnie. Właśnie tak będzie wyglądał każdy paznokieć po ściągnięciu. To i tak ładnie nam zejdzie.
Tak, ale myślę, że to tak jest okej.
Super. Super. To jest, to jest super. Dobra. Natalia od kilku minut zmaga się ze ściągnięciem hybrydą. Hybrydy. Świetnie jej poszło. Ostatni paznokieć ściągamy. Teraz mi powiedz, jaki kształt?
E, ja e, półkolisty taki, nie, e, nie kwadratowy, zaokrąglony.
Dobrze. Dobrze, czyli opiłowujemy sobie mm, końcówkę tutaj paznokcia, nadajemy mu taki regularny kształt, jaki chcemy.
Tak od dołu.
Tak, od dołu właśnie, właśnie tak. Nadamy mu kształt odpowiedni dla siebie. I całą, to te wszystkie pozostałości, które zostały, opiłujemy pilniczkiem.
Mhm.
Na wierzchu.
O tak.
Właśnie tak. Delikatnie, żeby nie przepiłować płytki, bo później blokiem polerskim jeszcze to sobie doszlifujemy. I tak działamy z każdym jednym paznokciem. Delikatnie od spodu, nie tak,
Mhm.
nie tak, a tak. Opiłujemy, nadamy kształt. Właśnie tak. I tu po bokach delikatnie. Mamy też asystentkę o imieniu Grubcia, tu, która tutaj nam pomaga przez całe nagranie. Cześć!
Wow!
Dzielnie pomaga, zasłania ekran, jest super. Dobrze, mamy nadany kształt, płytka jest wykończona, wypolerowana. Za chwilkę przejdziemy do obróbki skórek, ale to już jak, jak wszystko będzie gotowe.
Tak. Powiem Wam, to wcale nie jest taka łatwa sprawa. Ja nie wiem, jak to e, panie stylistki paznokci robią tak szybko, podziwiam.
Lata praktyki.
<laughs> Naprawdę.
No. Cześć.
Jest okej?
Tak. Teraz, teraz przejdziemy do kolejnego kroku, czyli opracowanie skórek.
<laughs> O, <laughs> to może nie.
Jesteś gotowa?
Tak, jestem gotowa.
Teraz już po wykończeniu, jeśli nam wystają jakieś e, e, drobne rzeczy spod paznokcia, w sensie opiłowany paznokieć, delikatnie blokiem polerskim spod spodu doszlifujemy sobie tą free edge. Teraz mamy tam taki magiczny produkt
Mhm.
Express Cuticle Remover. To jest taka żółta buteleczka. O tak. Teraz nakładamy po kropelce na każdą ze skórek. Odczekamy pół minutki, tak żeby na całej skórce było. Przejedź tak delikatnie tym dzióbkiem, ten dzióbek jest tak wygodny, po każdej skóreczce.
Dobrze.
Teraz weźmiemy sobie nasz genialny drewniany patyczek
Już.
tą końcóweczką.
Mhm.
Delikatnie odsuwamy skórki z jednej strony do drugiej.
Mhm.
Odsuwamy, odsuwamy, odsuwamy całą skóreczkę. Wszystkie skórki mamy już um, idealnie odepchnięte, maksymalnie odepchnięte. Teraz e, weźmiemy sobie bezpyłowy wacik i przetrzemy skórki. To, co nam tam pozostawało, delikatnie usuniemy.
I ja na koniec y, opracowywania skórki jeszcze doszlifowałabym tę płytkę wokół skórki już tak delikatniej polerką, blokiem polerskim, żeby wykończyć y, w całości już ten perfect look.
Mhm.
Ok, skórki mamy przygotowane. Teraz wacik bezpyłkowy i Neo Cleaner. Tak jest, taka niebieska buteleczka.
Tak.
Przemywamy dokładnie paznokcia. Paznokcie w zasadzie. Po przetarciu cleanerem
Tak.
nakładamy odrobinę na płytkę paznokcia Magic Bondera. Tak, żeby nie dotknąć skórek, nie pozalewać skórek i odczekamy trzydzieści sekund. To jest taka tak zwana,
Ale paznokieć, tak?
tak, cały paznokieć. To jest nasza taka tak zwana dwustronna taśma. Mamy przygotowaną bazę.
Mhm.
Natalia wybrała linię Infini. Działamy.
Dobra.
Blisko skórek, ale tak, żeby starać się ich nie dotknąć. Jeśli zdarzy nam się wypadek, oczywiście mamy drewniane patyczki, możemy ten nadmiar hybrydy, który dotyka skórek, delikatnie usunąć.
Dobra, kciuk mam. <laughs> Lecę z następnymi.
Tak? Dobrze. Jak skończysz pięć paznokci, wrzucamy je do lampy na dziewięćdziesiąt sekund. Tak, mamy już bazę na wszystkich paznokciach. Oczywiście dłonie były w lampie po dziewięćdziesiąt sekund. Teraz czas na kolor. Natalia zdecydowała się na tadam, tadam,
Fantastic. <laughs> Jest to taki
ale czad.
trochę szalony, ale myślę, że będzie ładnie wyglądał.
Pamiętaj o tym, że jak już pomalujesz płytkę, o zabezpieczeniu, o zabezpieczeniu free edge, czyli tutaj
Kropka. Mhm.
tej części paznokcia.
Okej, tak mi wyszło.
Fajnie kryjący kolor.
O.
No, ekstra.
Tak.
Dobrze, malujemy kolejne. Tak, delikatnie ściągamy nadmiar lakieru, świetnie sobie radzisz. Tak, kilka razy przetrzyj patyczkiem. Mamy efekt po y, pierwszej warstwy y, i jest genialnie. Jest genialnie.
No, bardzo miło.
Nakładamy drugą warstwę. My z daleka widzimy, że jest super.
<laughs> Dobrze, że ta kamera nie, nie pokazuje tych wszystkich niedoróbek. <laughs>
Dobrze, nakładamy drugą warstwę, y, prawą i lewą dłoń.
Wrzucamy, wkładamy do lampy na dziewięćdziesiąt sekund. Pamiętaj, żeby nie nakładać bardzo dużo lakieru. Tak, właśnie tak. Rzecz Natalia zdecydowała się na nałożenie brokatu. No cóż, powalczymy z brokatem.
Tak.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Jak ci idzie?
A bardzo fajnie. <laughs> To najprzyjemniejsze.
Ponieważ warunki domowe, domowe ratujemy się opuszkiem e, palca, prawda?
Tak. I to jest naprawdę bardzo przyjemne.
Ale jak pięknie to wygląda.
No naprawdę super.
Wszystkie pozostałości przy skórkach już później. Oczywiście, jeżeli nie mamy pędzelka, żeby to delikatnie omieść, zdmuchniemy delikatnie.
Dobra, to lecimy. Z... Tutaj już mam.
Pokażesz nam? Ale super czad!
Oczywiście.
Dobrze, nakładamy drugą.
Dobra.
Teraz ostatni krok na naszej drodze to Top Coat, czyli Super Shine, zresztą mój ulubiony. Nakładamy cienką warstwę na każdy paznokieć. Tak, zabezpieczamy końcówkę paznokcia, tak, idealnie. I wkładamy do lampy na dziewięćdziesiąt sekund. Ostatni krok, przemywamy paznokcie alkoholem.
Mhm.
Dokładnie. Warstwę dyspersyjną usuwamy. I resztki pyłu pewnie też. Pokaż nam efekt końcowy.
No. <laughs>
Przepięknie, super. Super, bardzo ładne. Na całe dłonie nałożymy. Nakładamy zwykle albo oliwkę, albo balsam, żeby już finalnie... Super, zapomniałam, jak wyglądasz.
Dobra, czyli...
I on ma takie delikatnie złote drobinki, to już takie będzie maksymalne wykończenie.
Ojej, jak ładnie pachnie. Super.
I tym oto sposobem zakończyliśmy cały proces twórczy. Zdałaś egzamin.
<laughs> Naprawdę dziękuję.
Co sądzisz?
<laughs> No super, naprawdę bardzo ładnie.
Bardzo Ci dziękujemy, że chciałaś wziąć udział w naszej akcji w ogóle i razem z Kabos chciałaś malować, nauczyć się malować paznokcie, nakładać hybrydę w domu.
Nie, no powiem Wam, nie było łatwo, ale dzięki Twoim wskazówkom udało się. <laughs>